Wy nie do rajdy mówiłem, żebyście nie ominęli żadnej wyspy.
Nie no, nie zauważyłam, poza tym co taka wyspa może zrobić.
Ej no, to jest smutne. Idź do U S A, on ci na pewno pomoże.
U S A już nie jest po naszej stronie. Nie reaguje na wezwania ani nic. Jesteśmy ostatnimi państwami NATO, które jakkolwiek się angażują. Czekaj, Kanada, zapomniałem, ona nam na pewno pomoże. Kanada.
Przepraszam, to moja wina. Czemu tylko do mnie nie zadzwoniliście, tylko do tego grubasa pode mną? Ja bym wam pomogła.
Rozumiem cię, ale powiedz mi jedno, gdzie jest U S A?
Sama nie wiem, Polsko gdzieś jest, ale gdzie nie wiem.
Pamiętajcie panowie. Biznes is biznes. Jebać Europę.
Jasna sprawa.
Myślałeś, że zapomniałem o tobie.
Tak.
W takim razie jesteś w błędzie.
Dobra, tam sklej pizdę, bo już się nudno robi.
Polsko, mam pomysł. Musimy zaatakować Brazylię, a kiedy już ją zniszczymy, to uwolnimy na jej żyznych glebach Europę. A wtedy wszyscy na pewno damy radę.
Dobrze, ale ja jestem zbyt słaby, aby ci pomóc.
Spokojnie Polsko, damy radę. Kimkolwiek jesteś. Dlaczego nam pomogłeś?
Bo mam oczy dookoła głowy i widzę, co się na świecie dzieje. A dzieje się źle. Pomogłem wam, bo islam by wszystkich powybijał po kolei. Jeden po drugim. Jedynym sposobem jest zjednoczenie się wszystkich przeciwko jemu.
Tak się składa, że chcemy uwolnić sporo państw europejskich. Wtedy będziemy mieli szansę na zwycięstwo.
To co? Pora uwolnić państwa europejskie.
Czyli jednak udało się. Uwolnicie wszystkich oprócz Niemiec, bo one gdzieś uciekły i nas zostawiły.
Jak ja się cieszę, że was widzę.
A ja się cieszę, że mamy dostęp do morza.
Wiesz co, jebnij Kanadzie takiego majestatycznego. Aby wiedzieli, że możemy z nimi zrobić już co chcemy.
Hehehe, jasna sprawa.